Siema, siema i siema. E, Jestem dzisiaj z Kariną.
Hej.
E, ogólnie będziemy dzisiaj grali w Brawl Stars. Ona nie będzie ze mną, bo ona, e, gdyby to powiedzieć, nie możemy być razem, bo ona nie umie tego zrobić. Ja ogólnie też nie umiem, jak wy umiecie e, dodawać znajomych, to napiszcie mi w komentarzu. E, to może jakoś się posłużę i będziemy może razem na odcinku grali. E, no.
Razem.
E, jak widzicie, odblokowałam nowego zadymiarza, czyli Poco, e, przedwczoraj albo wczoraj i również Penny. Ale Penny już jest trochę starsza niż Poco. Ogólnie będziemy sobie dzisiaj grali na duo. Mm, I sobie myślę, że zagramy Poco. Także myślę, że możemy zaczynać, nie?
No.
E, Karina również sobie gra. Także nie to, że ja tylko gram, a ona sobie tam będzie siedzieć i się odzywać. Tylko tak po prostu oboje sobie gramy, tylko na innych kontach, no.
Oni biją mnie, biją mnie. Czekaj, muszę ściszyć tabletę, bo za głos. I napiszcie też w komentarzach y, u Leny, czy też gracie w Brawl Stars.
Tak, napiszcie. O, ktoś mnie obserwuje, szacun.
Czy macie grę? I czy macie też Robloxa, to ona was chętnie doda.
Może. O, Piper. Piper zabita, ale jeszcze Tenita. Taka seniorita. Nita, Nita, seniorita.
Ej, Lena, a ty, ty też dodajesz innych na serwerze w Robloxie?
Dodaję.
Wszystkich dodajesz.
Tylko musicie mi dać link, nie? Oczywiście do swojej nazwy w Robloxie. No, was dodam. Bardzo chętnie.
To ma Robloxa, no to y, Lena może doda.
O, dobra. Kto, kto ma Robloxa i Brawl Stars, pisze B plus R. To ja wam przypomnę serduszko i dam do wyróżnionych komentarzy.
Ona przy... Mm. I piszcie u niej w komentarzach też. I dajcie jej...
No ostatnio coś mi ogólnie moi widzowie słabo idzie w tym Brawl Stars, ale bo dzisiaj sobie może otworzymy skrzynkę, jak nam się uda. Oczywiście dotrwać do skrzynki.
I subskrybujcie jej kanał i piszcie jej w komentarzach łapki w górę i zostawcie i lajki.
No.
Wszystko zostawcie.
Jak widzicie, tutaj my już, jakby to mówiąc, wygraliśmy.
Już mi się
O, <laughs> wygraliśmy właśnie. No. E, jesteśmy numerem jeden, siedem pucharków. Czyli co? Mamy górną skrzynkę już. Otwórzmy sobie ją, może nowy zadymiarz wypadnie. Zobaczymy.
O kurczę, miś walczy.
E, no, nie wypadł żaden zadymiarz, ale mamy pieniążki, sześć punktów do Colta e, i siedem punktów do Barleya.
Tego misia to...
E, jak widzicie tutaj do kolejnej skrzynki, o, tylko Broka będzie i potem skrzynka, dobra, dobra, dobra. Może tę skrzynkę nam się uda odblokować, tylko musimy sobie wziąć na przykład zbierę z klejnotów. Może jakąś skrzynkę jeszcze nam się uda odblokować i otworzymy ją.
Ej, diamenty. Ej, ktoś zabrał diamenty mi. Nie, dwanaście sekund. Nie zabijajcie mnie, człowieczki. Ja cię. O, i jeszcze napiszcie w komentarzach.
Dobra. E, wy widzicie tutaj, jak się u nas, co się u nas dzieje u mnie, ale u Kariny to nie widzicie. Czyli trochę smutek, nie? Że nie widzicie, co się u niej dzieje.
O, i napiszcie w komentarzach.
Ale tutaj ja się dedam chyba. No dedłam. O, fajnie. Dawaj, Rico.
No.
Zbierz to. Ja zaraz może wam dam uleczenie, jak będzie mega potrzebne. Teraz sobie potrzebuję to uleczenie.
O, i napiszcie w komentarzach.
Rico, uciekaj! Rico! Rico! Chłopie!
O, i napiszcie w komentarzach, jaką macie postać Ulany.
Uciekać! Uciekajcie! Tak, napiszcie, czy macie jakieś epika, albo legendę, albo jakiegoś mitycznego. Napiszcie, czy macie jakąś legendę. O, tak.
No. I jakiegoś człowieka, czy misia, czy człowieka.
Nie, czyli czy macie jakiegoś legendarnego zadymiarza, albo Leona Kruka, albo właśnie e, Spike'a. O, proszę.
O, i piszcie Ulany.
O, gwiezdny żeton.
O, i piszcie Ulany w komentarzach, jaką Postać, czy za Robuxy w Robloxie macie, czy nie macie w ogóle Robuxów.
Ale nie, to ma być na razie o Brawl. Otwórzmy sobie skrzynkę. Jakaś postać wypadła. Jest postać!
Zobaczycie jak...
Jest postać! Jest postać!
O, i, i zobaczycie, o, i zobaczycie Ulany, jak to się gra w Brawl Stars.
Rosa! Rose.
Jeszcze nie.
Moi, moi drodzy, kochani widzowie. Minuta ciszy. Może to nie jest jakiś specjalny zadymiarz, ale minuta ciszy. Na odcinku, pierwszy raz na odcinku wypadł mi nowy zadymiarz. Rosa. Jakim cudem? Jakim cudem?
Kurde, zabraliśmy diamenty.
Jak? Dobra, weźmy sobie na, na duo. Przetestujmy Rosę.
Co tak szybko runda się kończy?
O nie. Ona w ogóle ma mało ten. Ale zobaczymy, może się nam uda jakoś wygrać.
Słuchaj.
Tutaj Rosą.
Jej, mnie nikt nie zabił, bo ja... Jej!
Zobaczymy, jak będzie wyglądać.
Ja mam...
Chociaż coś ostatnio tutaj grałam, nie? Rosą, tylko tak na próbę.
O, i napiszcie Ulany w komentarzach, jakie macie gry.
Nie, to ich w sumie nie będzie obchodzić w sumie nas. Napiszcie, czy macie jakąś... Czy macie Rose, też napiszcie.
No, i czy gracie w ogóle teraz w Brawl Stars?
Na pewno nie grają, bo... Co? Dobra. Ult zmarnowany. Rose zmarnowany. E, ult Rose zmarnowany.
O kurczę, muszę uciekać przed tym dużym jaskiniowcem.
E, Frankiem. To jest Frank. E, dobra. Rose się rozpadła na kawałeczki. Jessie, mam nadzieję, że się nie rozpadnie. Okej, Rose się nie roz... Rose, Boże. E, Jessie się nie rozpadła. Ale... Brawo. Po prostu brawo, nie? Jessie się rozpadła i teraz ja muszę przeżyć to. To może ja się nie będę biła na razie. Wow.
Mm. No, spadłam się, Boże. No! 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 No. Ale udało nam się być w wielkim starciu, także...
Dopiero piosenek tego się nazywam.
Rose jest na plusie, jakby to mówiąc. Jest w miarę okej. I my się już chyba pożegnamy, nie? Halo, Karina.
Co?
My się już chyba pożegnamy, nie?
Co?
My się już chyba pożegnamy, nie?
No?
No to pamiętajcie o subskrypcji, komentarzu, dzwoneczku, łapce w górę i pamiętajcie o Rose, nie? I pamiętajcie e, o napisaniu w komentarzach, czy macie jakąś legendę. Trzymajcie się i pozdro, pa pa!
No?